Elo, elo! Dzisiaj w nowym odcinku Fortnite'a. On jest nowy, a to jest drwal. <laughs> Więc...
Ksywkę mam taką.
Co?
Ksywkę.
Ale Boże, mój pad! Zabrałeś mojego pada.
No jo, bo ja ten y, przemieniłem po prostu.
Dobra. Eee, jakoś ciszej. Gdzie to? Pad? A, o. E, I on się nazywa e, Marcel Sywka Drwal, a ja jestem Hordon i zrobię się odcinka. Wy będziecie się na to patrzeć, a my będziemy grali.
Mm.
Ja pierdzielę!
Już.
E, jeszcze graliśmy to e, i to jest super, ale no w sumie ja już grałem kiedyś. On, nie wiem od ilu lat. A ile grasz? Ile grasz? Ja pierdzielę, teraz masz mojego pada.
To jest mój. Ty. No, emotka. Kupiłem.
Dobra. Ja pierdzielę! Dobra. To zapraszam do odcinka, ale nie śmiejcie się z naszych umiejętności. No ja pierdzielę! Dobra. E, nie śmiejcie się z naszych umiejętności.
Umiejętności.
A co ty robisz? E, I no.
Może robimy dzisiaj Skybase.
E, jeżeli będzie ten odcinek tak z pół godziny, to dwa, e, dwa i no, ale to potem. <laughs> Dobra. A to my będziemy grali, a wy będziecie się na to patrzeć. Jest git.
Jest git.
<laughs> Dobra, gramy.
Patrz, jakiego ja mam skina. Dziś Worlda.
Ja pierdzielę.
Le, ja, ja, ja wiem, gdzie my lecimy. Tam, gdzie jest dużo apteczek. Bo ja potrzebuję apteczki.
Wiesz, ile nie grałem już?
Ja tydzień gram.
Dwa dni! <laughs>
Ja tydzień gram.
Nie, więcej. Nie będziemy okłamywać swoich widzów.
Dobra. Trzy, trzy tygodnie.
Co? Jeszcze więcej.
O. Dobra. Miesiąc.
Ile w ogóle grasz?
Miesiąc.
Nie, więcej.
Dobra, lecimy tu?
Rok!
Nie! Ze mną to nie rokasz.
Jak ja sam grałem, to rok.
No. A ja już jestem stary, bo,
Jak, jak, jak świnia.
bo ja grałem od drugiego,
U mnie nikogo nie ma. Ha!
od drugiego,
Gdzie ty jesteś?
co?
Patrz, gdzie ja jestem? A gdzie ty? A ty, gdzie ty jesteś? Ja cię potrzebuję. O, pierwsza apteczka. Git. Chłopie, ja się spiąłem na drzewie, na ten.
Dobra, e, ja już gram chyba cztery lata w to, ale wiecie, ta, ta e, niewiadoma przeszkoda, którą jest, nie powiem, <laughs> e, e, i dlatego nie było odcinków, bo byłem trochę w szpitalu i mój mózg trochę się,
Ja. O, ja też mam broń. Pop miętolił.
no, ale jest git. <laughs>
Żyje.
O nie, typy, typy, kolejne!
Żyje. Yy, siedzi. Wszystko naraz.
Eee, koszulka siedziba?
Dobra, idę do ciebie.
Eee, I no, trochę mi się pomiętoliło w mózgu, ale teraz e, chociaż mam, no dobra, e, teraz jest git. <laughs>
Kiedyś było słabo. A teraz git.
No ale tak samo było słabo. Ja pierdzielę, ja się chowałem przed tobą. Przed twoim autem.
Idę. Idę.
Typy.
Pędzę. Muszę...
Mocne, mocne, mocne! <laughs> Ja pierdzielę. Zginąłem.
Nie wiem, czy napadać.
Ha!
Napadać, napadać na nich.
I za chwilę będą y, dziesięć subskrybentów, brawo! Mój kanał się rozrasta. Chociaż dziesięć subskrybentów to nie jest za bardzo dużo, ale...
Ej, oni są mocni?
Nie. Teraz miałem dziesięć H P gdzieś.
Ja wiem. Patrz, ich było dwóch.
Dobra, ciekawe jaka ranga. Pewnie spadniemy. O, o, o!
Ja mam srebrno jedno. O, srebrno dwa.
Srebro dwa. Brawa.
Brawa! Co? Ile ty dałaś? Ile ci było?
Sześć dziewięć.
A ja sobie coś zjadł słodkiego. A ty?
Patrz i ucz się. Co chcemy?
Co?
Te czekoladki?
Nie to.
No to zrób.
Ciekawe, co wydrobię.
Pewnie gówno.
Opening.
Opening, opening.
Opening je, jaja.
Ciekawe. O!
Opening. Opening.
Rifle Cree Almana Force.
Opening, opening.
No co, no co, no co? Co?
Kurde.
Nie, Sky. Ła!
Jestem tancerzem.
Szkoda, że nie można od razu w gotowości.
Mam gówno.
Ale z czego?
Jezu, takie trochę gówno zrobię.
Ja pierdzielę. Zapomniałem. Co? No.
Nie wiem, jak to złożyć. Dobra, ja to
Ja chyba sobie kupię karnet bojowy. I będę miał taką lalę.
No ty masz karnet.
Patrz. Taką lalę będę miał. He, he, he. I będę ciągle nią grał, bo to jest lala. <laughs> Dzięki. No ja nie chciałam, ja nie chciałam. A, no.
Mówisz, że dostałeś karnet.
Co?
Mówisz, że dostałeś karnet.
Nie. Jeszcze nie. Mówiłem, że za chwilę. O nie. Rozpęd? To się tak nazywa? No. Rozpęd w dziur. <laughs> Coś sobie do, to do...
<laughs>
Ja pierdzielę!
Ej, patrz, czy trafię do głowy? Ale to...
Dobra, bo ruszysz kamerą.
Za chwilę pokażę na mnie. Ale ja nie chcę pokazywać.
No i tak, no cześć, słodziaczku.
Dzięki. Za, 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 za drugim razem gramy y, y, ten, y, ten, budowanie.
To nie dla... To nie do ciebie.
Budowanie jest tak...
I wiem, że rok, pół, yy, rok to trochę za dużo czasu, ale no. Trochę źle ze mną było. Więc dobra, gramy. <laughs>
Ja lecę na swoją miejscówkę Nala.
dziesięć minut za chwilę.
Nala, jadę, jadę, jadę na swoją miejscówkę.
Co ty robisz, baranie?
Jadę na swoją miejscówkę.
Dobra.
Co? To jest z, ten, ratowanie świata.
Co?
To jest ratowanie świata. I to, ma, to można zniszczyć.
Ju!
B.
Dobra, jeden.
Patrz, to jest, to jest ratowanie świata. Patrz, to jest ratowanie świata. Kumasz? Nie żartuję, bo to można zniszczyć. Nie, niszczę to, niszczę to. I zobaczę jak, zobaczę jak zarobię. Jak zniszczę to.
Boże, ty jesteś gdzieś tam daleko, nie? A ja za zabijam typy.
Patrz, patrz, niszczę to. Uuu! A ja,
Ja zabijam typy wszystkich, nie?
a ja się bawię, a ja się bawię.
A ty? No. Dar wody. A co to robi?
Dar wody, jak pływasz, to ci daje osłony, zdrowie, osłony, takie rzeczy.
Uuu.
Wiesz, glałem, glałem, to się dam trochę.
Dar wody.
Odrobinę. Odrobinkę to jo, ale tak w ogóle to nie. Odrobinkę tylko. Patrz, patrz, patrz. Może coś będzie na jachcie. Mm. Mówiłem, że coś będzie na jachcie i jest.
Ja pierdzielę, kulka do kąpieli.
I skrzynia, skrzynia, skrzynia.
<laughs> A co chciałeś do, od Mikołaja?
Nie powiem.
Ja ci powiem.
No to ty powiedz mi. Ej, Lego.
dwa tysiące osiemset fałdolcy, ale teraz e, na dwudziestego czwartego.
<clears throat> No wiem.
E, dwa tysiące osiemset fałdolcy. E, coś jeszcze? I coś jeszcze.
Ja, ja też chciałem fałdolce, ale ja nie
No może tyle samo co ja.
No nie mogę fałdolców.
No.
Bo jak ja na moim koncie się nie, na, na tym PlayStation się nie da.
Nie da się fałdolcy?
Nie da. No nie da się kupić. No.
Rodzice ci ściskają kit.
Nie, naprawdę, mój brat nawet próbował i nic.
Nic?
No.
Jak? Dlaczego?
Nie wiem. Jak, jak Mateusz miał swoje konto, to wtedy, ale nie mógł, zhakowali.
Mhm.
I teraz y, nie może w ogóle nic robić. I teraz y, muszę sam zbierać fałdolce. Ja na razie mam pięćset fałdolców. Bo dostałem za, bo za, bo za darmo,
E! Ja zrobiłem e, tą.
bo za darmo dostałem dwieście fałdolców, bo weszłem na jakąś mapę i tam jakieś przyciski, tam, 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 coś, takie coś i wtedy mogę, dostałem za darmo dwieście fałdolców.
Serio?
No, bo miałem trzysta i dostałem dwieście fałdolców.
To miałeś mięso, czyli co kupiłeś?
Na razie nic, bo ja zbieram sobie na drugi ten sezon karnet.
A nie na ten?
Nie, na ten nie, bo ja wtedy tutaj dostanę siedemset. A tak to ja tam dostanę dużo i wtedy będę mógł sobie kupić.
A wiesz, że tylko e, dwieście fałdolcy dostaniesz.
Tu, tu, tu. Tu, nie, dwieście.
Albo sto.
Tutaj w tym karnecie było trzysta fałdolców.
Da.
Te, to takie zadania, takie kto nie kupuje fałdolców. Dalej to tego nie można kupić. Ale już nie mam taką broń. Tego też nie.
E, jeżeli dostanę e, ten karnet, nie?
No.
To razem z widzami, nie? Z, e, zrobimy opening.
Ej, wiesz co? Wiesz, że ty możesz mi...
I zrobimy kolejny odcinek, bo jak teraz to widzicie, to jakby my nagrywamy kolejny odcinek, więc spodziewajcie się na przykład w wtorek nowy odcinek.
Ej. Nie wiem.
Nie wiemy, ale bo jeszcze zmontowanie i...
Strefa mnie zjada, ale spokojnie.
Hehehe. A ja już jestem w strefie.
No i ale spokojnie. Mam, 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 ma, mam cztery apteczki, mam cztery apteczki. Bo ja będę i, te, i tak na końcu siedział w strefie na, na sto procent. Musimy wytrzymać jak najdłużej. Wtedy dużo apteczek będziemy musieli zbierać i wtedy będziemy siedzieć cały czas w strefie.
Nie.
I, i wtedy możemy tak wygrać.
No to potem zrobimy tak.
Katanka. Na końcu. Jak będzie dwa na dwa, wtedy pójdziemy do strefy, bo on, bo, bo, bo jak będzie się zmniejszać coraz mniej i nie będzie strefy już, to yy, ten.
Nie, wtedy... O. Ale po co zbieramy kewa, jak tam niepotrzebna kewa?
To... A, a jak nie będziemy mieli dużo... I dawaj, jak będzie, będzie dwa na dwa, to dawaj jak najdłużej przytrzymamy to. Jak najdłużej, najdłużej, najdłużej. I, wte, i wtedy przy... Daj apteczkę mi. I wtedy przytrzymamy. To... Daj apteczkę.
O, trzy.
Bo ja mam cztery. To razem mamy siedem. Dobra, dzięki. Dobra, no to ja katany nie chcę, to może sobie wziąć katanę.
Nie, bo mam to.
A. Ja mam sześć, osiem.
Jeżeli ktoś będzie mnie bić z katany, to po prostu po!
Ej, wiesz, że to równo sto zadaje.
No właśnie.
Samochód, samochód, samochód.
Typy, chodź do domu. Czy jak to się nazywa?
Kurna, tyły. Tyły to są tyły.
Ja pierdzielę, jaki bambik.
Yy, sto pięćdziesiąt pięć w auto. Nie no, strona.
Ile ty masz tych apteczek?
Yy, osiem. Dobra, podjeżdżamy.
Za chwilę będziesz dziewięć miał.
No. Jak oni będą mieli apteczki, jak oni mają apteczki, to ja mam. To ja. Sześć, dziesięć apteczek i...
Ale jutro będzie ten cash cup?
No, chyba.
No to może jutro na, będziemy nagrywać, jak e, będziemy zabijać e, tych na cash, cash cupie.
Nie wiem, czy to jest... Mm, może... Tyk, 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 tyk. Aha, to był jeden w tym samochodzie. Krak, krak.
White, white, white! Dawaj, dawaj go.
White, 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 white.
Dawaj, dawaj.
Kurna, ile on ma tych?
Spierdziela.
Lamus.
Ile on ma tego?
Mm. Cztery.
Albo trzy.
Dobra, ale chodź do strefy.
Dobra, widzę. No jo. Ej, weź mnie popilnujmy go w strefie.
Nie. Ja idę do strefy.
Kurna, on tutaj gdzieś był. Musi się teraz lecieć na sto procent. Dobra, widzę go. Widzę go. Widzę go. Widzę go.
Ja z drugiej strony go zajdę.
Dobra, a ja idę, a ja będę chodził cały czas za nim. Ty jesteś mega daleko od niego.
Nie. Nie aż tak. Ja będę ci pomagać.
Gdzie on jest? Patrz.
No to chodź, spierdzielaj. Spierdzielaj, spierdzielaj.
W krzaku jest.
No. Albo gdzieś tu.
No, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Chłopie, krak, krak, krak.
White, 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 dawaj go!
No i ile, co, co, co? Skąd on ma to wszystko?
Dawaj go.
Dobra, White. Ja będę tam cały czas za nim gonić, tak. Patrz, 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 patrz.
Dawaj, dawaj go. Jest!
Zginął wreszcie.
Dwa, dwa. A nie. Ty masz jednego killa, a ja mam dwa.
Dobra, dzięki za apteczkę. dziewięć apteczek. Ale długa była podróż.
Szkoda, że wtedy nie nagrywaliśmy.
Ale to chyba...
W sumie nagrywaliśmy, ale nasz nickname, nasz kamerzysta wyszedł stąd, więc... A mieliśmy...
Zdenerwował.
Gdzie... Gdzie... Ile?
siedemnaście kili. Ja nie, ja miałem dziesięć, a ty miałeś siedem.
No właśnie. No.
No.
I nasz kamerzysta zakończył.
dziewięć, dziewięć apteczek mi wystarczy. I tobie.
Ale ja mam kolejną apteczkę.
A to ty też musisz brać apteczki.
No, ale też kewa.
No jo, sześć kawy kewa wystarczy.
Nie, bo ja mam mało H P. Zużyję.
Dobra. Bo ja i tak, i tak mam dziewięć.
No. Znaczy przeżyjemy.
Eee, nie wiem, czy iść na typów, które mają medalion.
No przecież tu nie mam medalionów chyba.
Są medalion, patrz. Takie okr- okrągłe coś jest.
Ja pierdzielę, ale to nie jest medalion.
To jest medalion.
Nie.
Tak, bo ja, bo już miałem w tym sezonie medalion.
Nie.
Ja, i, i typy mnie też widzieli. Ja podjeżdżam teraz pod nich. Nie wiem, czy warto, czy nie. Miałem strasznie mało H P, bo ja trafiłem.
Chodź, jak zjeżdżam. Ale zjeżdżalnia!
Kurwa.
Uważaj, bo to mogą być mega mocni typy. No i są. trzydzieści white. trzydzieści. A, to jest bot!
Ja strzelam do typa.
trzydzieści, sześćdziesiąt.
Eee! Oni są mocni!
Uciekam, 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 uciekam.
A beze mnie?
No i ja muszę.
Ale możesz mnie nieść!
Dobra, poczekaj, muszę uciekać.
No i dead. Boże! Ja miałem kewa.
Nie pomyśl. Nie pomyślmy.
Nie ruszaj się. Wtedy będą słyszeć kroki. Jest. Jest. <laughs> Strzelili do ciebie.
Mogę siedzieć w strefie. Mogę, bo ja mam dużo apteczek. Sześć apteczek mam. Oddalają się, oddalają się, ale ja...
Możesz iść po moją...
Oddalają się, oddalają się. Nie, bo oni będą uciekać. Oni tam będą uciekać, oni będą tam uciekać.
Proszę.
Dobra.
Bo zanim przegrasz. Raczej.
To oni są daleko, strasznie. Kurna, oni tu się respili.
No. Możesz wziąć moją strzelbę?
Tam?
Mhm.
Uciekam, bo oni tam się respili.
Tylko o tym marzę. Tam jest twój ulubiony.
No ja, ja chyba pójdę do innego.
No.
Bo, bo tam są typy. Czekaj, a w strefie jest jakiś?
Oglądanie Neo. <laughs>
Kurna, oni, oni tu się respili. To ja idę do strefy. Idę cię zrespić w strefie.
Czy widzowie widzą to i, i, na odwrót? Jak coś, to on się nazywa Neo, a nie trzy, dziewięć, cztery, siedem, trzy, dwa, jeden, O, N, J, E, N.
Nejo. Nejo jeden, dwa, trzy, siedem, cztery, dziewięć, trzy.
No.
Dobra.
On się tak.
Poświę poświęcam swoje życie, będę siedział w strefie, mam tu gdzieś.
Dobra. Strefa. <laughs> Nie wiem, czy dojdzie szybciej. Dobra, dawaj. Bardziej.
Kurna, są szybcy, są obok, są obok, są obok. Ja ci dam trzy apteczki i uciekamy do strefy.
Nie, ja proszę uciekać. Będę na desperate uciekać.
Nejo, nejo.
Ja muszę się leczyć. Ja muszę mieć tam, tutaj masz tą szczerbę.
Ja mam.
Aha. Co?
A wszystko mam.
Lecą do nas!
Nie, no nie, no nie, no nie.
Ja, ja potrzebuję małe potki. Poteczki.
Nie mam. Dobra, schowaj się w krzaku.
Lecą do nas. Teraz.
Po prostu ich zabijemy. Dawaj.
Chcesz poteczkę czy ja? Dawaj.
Mm, ty. Masz mniej.
Dobra, teraz ty masz mniej.
Teraz tu tylko siedzimy.
Jak oni pójdą, to ja idę do strefy, bo ja mam, chłopie, sześć apteczek. To mi wystarczy.
No.
Ale <clears throat> trzynaście osób.
Mhm. Może wygramy. <laughs> Ale te typy były tak tacy mocni.
No są mocni. Są mocni. Ja dobrze, że ja się schowałem w krzaku i mnie nie trafili. Farta miałem. Ej, ta woda leczy! Ta woda leczy.
Serio?
No patrz. Ale dużo!
Jo, dwa, sześć, cztery!
A już nie znowu.
A, siedemdziesiąt pięć, nie tyle.
No ale dużo to było. No ja...
Jakieś poteczki? Ja wezmę...
Ja... Y, ty bierz, ty bierz, bo ja mam bandaże.
A, no to ja wezmę poteczki. Ja będę miał zapełnione całymi poteczkami.
No ja. A ja bandażami. Bo ja... Typy, ty, tu, tutaj jest, tu jest medalion, tu jest medalion. Się zbliżę do nich.
Ale nie, nie idziemy. Pamiętasz? Przecież tam były takie tacy dobrzy typy.
Nie, bo, bo to jest medalion, chłopie. Mówię, że uciekamy. Z medalion.
No właśnie, czyli tam będą dobrzy typy.
No, to, to jest ten medalion. Dwa medaliony!
Kolejny!
Dwa medaliony. To może być inny, pamiętaj.
Pomocy! dziesięć H P.
White, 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 white. Kurna! Kurna!
Też white.
Zginąłem!
Ja pi- Co to było?
Kurna.
E, weź. Ale mamy takie rankingowe.
Na sto procent dużo. Na sto procent dużo rangę mieliśmy.
Super.
Musimy mieć. Musimy mieć.
Raczej ja srebro trzy.
Ja srebro dwa na sto procent. Co?
Ale Boże! Ja nic nie widzę. <laughs> Ja nic nie widzę. Nie mogę! Ja...
Mogę niżej? Coś?
Nie mogę.
Ja pier... Wróć. Wróć B. Weź e, do lobby.
Kurde, nie mogę.
Do lobby.
Co jest grane? Nie mogę.
Do lobby.
A, dobra. Dobra. Dobra, już wiem.
Dobra, no to.
E, mogę czekoladki?
No. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Czekajcie na nowy. Może dzisiaj nagramy i wstawimy. Może.
Może, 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 może.
Może, może, może. No to.
Ale może szalony czerwony kontra niebieski. Może szalony.
Nie, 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 nie. Raczej nie, raczej nie.
Nie, weź, jeden na jeden.
No to nara.
Jeden na jeden. Jeden na jeden.